Witam ludzie w trzeciej części Stypka Gotuje. Patrzcie, ja dzisiaj mam nowego skinka, tak po prostu zmieniłem. Ocencie skala 1 do 10. Dobra. Więc co dzisiaj ugotujemy? Dzisiaj ugotujemy pasztet. Więc co będzie nam potrzebne do pasztetu? Na pewno banany. Znaczy skórki od banana. Ej, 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 niemożliwe. Niemożliwe. Co się stało? Ludzie, nie rozumiecie, co się tutaj dzieje? Jak ja mam teraz w dwa ekwipunku dwa banany? Ale na razie nie będę przejmować się tą sprawą. Dzisiaj gotujemy. Skórka banana będzie nam potrzebna. Lodziki. Wezmę sobie jednego, żebym sobie chociaż zjadł. Puszka coli. Nie, nie, nie puszka coli. Ten napój. No i czas je wszystkie zmieszać. Wiecie, czym zmieszamy? Packą, packowatą, packowatości. I uwaga, używamy 3, 2, 1. Pacaka bum, szakala pam, pam, szaka pam, pam. No i chyba no i musimy te składniki zmieszane wrzucić do mikrofali. Otwieramy, zamykamy. No i dawajcie pomysły na jakieś nowe serie, jak chcecie. No i jak będą te sezony tej serii Typka Pek gotuje. No i na pewno zrobię na przykład, że pierwszy sezon, znaczy cały pierwszy sezon z serii Typek gotuje. Dobra. Stawiamy. No i musimy poczekać 15 minut. LOL. Dobra, to było śmieszne. Dobra, chyba mamy już gotowy pasztecik. Tylko <gasps> zapomniałem o jednym ważnym składniku. Chyba muszę... Nie, niedobrze, bardzo niedobrze. Wiemy, pojedziemy moim koniem koniowym. I wiecie, jego imię się nazywa Sick Chase.
Okej. Jedziemy. Turururururu. Pasztecik został w lodówce, więc na pewno będzie wszystko dobrze. No i jeszcze podgrzemy ten pasztecik w grillu, tak jak robiliśmy w pierwszej części stek. Steka robiliśmy. Dobra, wózeczek jest na początku. Chlebek na pewno. Wezmę sobie babeczkę jakby, bo chciałem sobie coś dobrego zjeść. O, bardziej przyda mi się worek. Czemu nie mogę tego zabrać? Nie chcę babeczki. Ja nie lubię babeczki, fuj. Ble, ta jest niedobra. Dobra, mamy to. Więc... Uuu, kanapki w przecenie kupuję. Wędlinka. Masło jakieś, tylko gdzie jest masło? Przyprawy tu jest. Składniki. Jest masło. Pakujemy. Co to jest? Bla, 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 bla. Dobra, ignoruję to. No, paczka Doritosów. Znaczy bardziej Burritosy. No i płacimy, płacimy. Mam nadzieję, że FBI nie włamie się do mojego domu znowu. Że nie zapłaciłem za rachunek. Jedziemy do domciu. Chwila, czy ja dobrze jadę? Nie, źle jadę, ludzie. Jak rozpakujemy te składniki, to je zmieszamy. Użyjemy naszej packi packowatej packowatości i wszystko je zmieszamy. No i pasztecik będzie gotowy. Co ja słyszę? Czuję jakiś dym. Sprawdzimy. <gasps> O nie! Zapomniałem zamknąć lodówki i nagle ogień się rozprzestrzenił. A! Ratunku! Ludzie! Jara mi się chata. Znaczy kuchnia.
Na pomoc! Ojej, pali się! Nie! Pali się! Szybko po gaśnicę! Mamy gdzieś gaśnicę? Szybko, gdzieś, szybko, gdzie jest gaśnica? Musimy to jakoś zgasić. Fika, ma podwórku mam. Och, nie lubię tego dymu. Gdzie to jest? Gdzie jest gaśnica? Ludzie, gdzie jest gaśnica? Uff. Szybko gaśmy to. Teraz gasiliśmy. Teraz gaśmy ten ogień. Jak ja mam teraz to zgasić? Przecież samym... O nie, mój przyjaciel. Szybko. Uff. O, tutaj się jeszcze pali. Poczekajcie, ludzie, musimy się ten ogień. Uch, dzięki ci za życie, uratowałeś mnie. Dobra, chyba pasztet jest już gotowy. Zobaczmy. Ach, trochę zamarzł. Czas go podgrzać. Podgrzewamy, podgrzewamy. Dobra, chyba... Nie wiem, ale jeszcze nie jest gotowe. Użyjemy packi packowatej packowatości i jeszcze dodamy trochę. To jeszcze nie koniec. Uwaga, używam. Pacyka bum, szakalaka pam, szakaka pa pam, pata pam, pa pa pam, biedego gu, A! Co się stało? Ała, moja głowa. Dobra, jeszcze drugi talerzyk dla mojego przyjaciela. Poczekajcie. Dobra, ludzie, czas to spróbować. Dobra. Pora to spróbować. Mam nadzieję, że to będzie pyszne. Niom, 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 lom, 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 niom, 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 em, niom, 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 em, niom, niom, niom. Pycha.
O Jezu, się nie czuję. Chyba ja wdychałem dym. Na pomoc, muszę do lekarza. Co gotować w następnym odcinku, ludzie? Jeżeli coś, to na pewno zrobimy. Piszcie w komentarzu i widzimy się w następnym odcinku. Niech ktoś weźmie w lekarza. Chyba dostałem wstrząs mózgu.